Siema, moje Skibidi Sigmy. W tym odcinku będziemy robić Q&A. Zostawiłem ostatnio posta. Czytajmy wasze odpowiedzi, bo jest ich bardzo dużo. Okej. Gruby Michał. Mam pytanie. Czy można anulować wybuch bomby jądrowej? Proszę o szybką odpowiedź. Według mnie, aby takie coś, musimy na początku obliczyć ciśnienie hydrostatyczne. Uznajemy, że objętość części to jest 2000. Bierzemy prosty kalkulator. 100 tysięcy paskali. <clears throat> Pytanie numer 2. Nie chcę mówić tego niku. Ile trzeba oleju, aby... Do widzenia. Dobra, siema, wracam, bo jeszcze Q&A trzeba nagrać do końca. <clears throat> Następne pytanie. O, pytanie od Savior. Słuchaj, znam prawdę Marcin. Jestem Stefan. Okej, jakiś Skalmar ty, czy Skalmar Gaming ty. Ile trzeba zjeść majonezu, aby być sałatą lodową? Proszę o szybką odpowiedź, bo mógłby zamienia się w niedźwiedzia. <clears throat> Na początku mnożymy pojemność sałaty, tu uznajemy, że jest x. Mnożymy przez liczbę, ile waży Miłosz, czyli 50 tysięcy kwartylionów ton. Dobra, szczerze nie chce mi się tego. Następne pytanie. Ostatnie pytanie tego dnia. Ile... Znaczy nie, co tu jest? Legowy Kacper. Czemu jesteś czarny? Według mnie pytanie do Apoliona. On odpowie. Saver podłoga XS 6 godzin temu. Ile kosztuje 60 zł? Co? Nie, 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 ja wam się nie da. Nie, ja stąd wychodzę. Sayonara, sayonara. Wolność! Yo, nowy komentarz. Spoon Master. Cwelny ci. Nie ja. Łatwo z tobą, Ez.